Hejka kochani, witam Was w najnowszym odcinku na moim kanale. Ja jestem Julka Żugaj, a dzisiaj ze mną Maciejos.
Tak się nazywam. To jest moja ksywka, którą wcale nie prosiłem, a którą mi nadał Mr. Kamciol. Pozdrawiamy go.
I dzisiaj jest z nami również Lilusia oraz malutki pieseczek, który nazywa się Zorza.
Ale żaden z tych piesków to nie jest bajka. Gdzie jest bajka?
Gdzie jest bajka? To jest dobre pytanie, bo my również nie wiemy, gdzie jest bajka, a do tego dzisiaj będziemy musieli dojść. Podobny odcineczek na swój kanał dodała również Kartonii, gdzie znajduje Gengara, także koniecznie po obejrzeniu tego odcinka wpadajcie do niej. Jeśli kochacie papilony tak samo jak my, to z naszej strony możemy polecić Wam hodowlę Lauretisza, prowadzoną przez Szymona Skrzypka. Jest to hodowla zarejestrowana w Związku Kynologicznym w Polsce, gdzie każdy piesek wychowywany jest z pasją i miłością. Pierwsza kategoria, czyli jak dobrze znamy bajeczkę. Mamy przed sobą dużo różnych informacji i musimy wyeliminować jednego pieska, który na pewno bajką nie jest.
Czyli tak zwaną jedną karteczkę. My nawet nie wiemy, jaki to jest piesek dokładnie.
No na razie nawet jeszcze nie wiemy, jak wyglądają.
Jeżeli nie znamy naszego psa, to możemy przegrać w pierwszej rundzie, tak?
Możemy.
No dobra.
Tak może się wydarzyć, że bajka odpadnie w tej rundzie.
To proponuję posortować to na takie, które są totalnie nie i takie, które są prawdopodobne.
Lubi chodzić po górach. Ja bym dała to tak na pół.
Jest to prawdopodobne, ale chyba nie zdarzyło się, żeby ona łaziła gdzieś po górach, nie?
Jest to prawdopodobne. Lubi jeść arbuza.
To bym dał na nie. Chyba nigdy nie jadła arbuza.
Lubi spać na łóżku.
To na pewno tak.
To na pewno tak. Lubi witać się z innymi pieskami.
To na pewno tak.
To na pewno tak. Nie lubi jeździć samochodem.
To na pewno tak.
To tak.
Lubi dawać buziaki też?
Lubi. I ostatnie. Za dobre smaczki zrobi wszystko. To bardziej Lilusia.
Nie. To nie. To ja bym powiedział, że nie. Bajce tak nie zależy na żarciu. Co nie, gościu?
Dobra, czyli mamy lubi jeść arbuza, za dobre smaczki zrobi wszystko oraz lubi chodzić po górach, które najmniej nam pasuje do bajki, bo tak naprawdę musimy wyeliminować tylko jedno. Ja bym na tego chyba arbuza postawiła.
Ja nie wiem, czy ja bym nie wybrał gór, bo w górach ona chyba nigdy nie była, w związku z czym...
Aha, że w ogóle, że tak byś zrobił.
Czy ona wie? No tak, no mi się wydaje, że ona nie wie, czy lubi chodzić po górach, w sensie z pewnością by polubiła, ale nie miała chyba okazji, tak?
No ale lubi spacerować, a arbuza?
A arbuza? Ale czy jadła arbuza? Wydaje mi się, że miała gdzieś szansę coś zjeść arbuza.
Ale czy ktoś przygotowując informację o bajce, bo tu jest jedna informacja o bajce, to by napisał, że lubi jeść arbuza, to
Mhm. A napisał, że lubi chodzić po górach?
prędzej jesteś w stanie się domyślić, że bajka, wiesz, lubi spacerować.
Dobra, umówmy się, jedno i drugie jest bardzo mało prawdopodobne, więc możemy rzucić monetą. Który wybierasz, piesku?
Arbuz, góry. Zorza.
Nie, z tą wiedźmą się nie zadajemy, nie przejmuj się tym, piesku.
<laughs> Zorza mnie olała.
Wybierasz arbuza?
Wybieram arbuza.
Dobra, ja się z tym zgadzam.
Czyli odpada bajeczka, która lubi arbuza. A my koniecznie po odcinku musimy sprawdzić, czy nasza bajka lubi arbuza.
Kolejna kategoria, czyli jak dobrze znamy wagę naszego pieska. Każdy piesek po kolei będzie tutaj ważony i Kamil będzie nam podawał wagę tego pieska. Jeszcze nie musimy odgadnąć, który to jest bajka, ale musimy zdecydować, który na pewno nie jest bajką. Więc jakaś ultra mała waga albo ultra duża waga to będzie dla nas red flag, że to może nie być bajka.
Te różnice nie będą duże między tymi psami. Pomiędzy samcami i samiczkami będą, ale samiczki wszystkie mogą ważyć podobnie.
Ale jak mamy tylko jednego odrzucić, to myślę, że dam sobie radę. Ale by było, jakby jeden piesek nie był w ogóle papilonem, tylko na przykład jakimś border collie i nagle przychodzi i ktoś mówi 50 kilo.
No nie wiem, jakim by musiał być border collie, jak waży 50 kilo.
Jestem już.
Bajka numer 1, 2,7.
Za mało.
No to mało.
Mało, czyli numer 1 jest podejrzany.
Chyba że bajce się schudło ostatnio.
3 dni temu byłem u weterynarza, raczej się w 3 dni nie schudło.
Zastanówmy się w ogóle, ile bajka mniej więcej.
Bajka waży gdzieś około 3,5 kilo.
Ale ostatnio była u mojej mamy, to może więcej ważyć. Podejrzana. Poprosimy następnego pieska. Bajka numer 2.
Za dużo.
4,5?
Samiec.
Samiec myślisz?
Samiec. Albo Lila. <laughs>
Ej, a co jeśli Lila jest jednym z konkurentów, a ja ją cały czas biorę, jakby nie była? Nie no, 4,5.
Nie, nie, no za dużo. Nawet Lila tyle nie waży. Lila waży gdzieś 3,9.
Ale pamiętaj, że one były u mojej mamy ostatnio. Dobra, poprosimy pieska numer 3. Bajka numer 3. Czy to prawdziwa bajka? Bajusz, czy to ty, pieseczku? Wyczuwam energię bajkusową. 3,5. To będzie 3,5.
3,7.
To bajka po wizycie u mojej mamy.
No, tu już danger zone.
<laughs> Chociaż pani weterynarz ostatnio, jak byliśmy u weterynarza, mówiła, że pieski zrzucają na lato.
Ustawiam ją w danger zone, to może być bajka, ale raczej to nie jest ona.
Dobra, 4,5 to na pewno nie jest bajka, nie?
Na pewno nie. 2,7 też nie.
2,7 to w ogóle jakiś maluszek. Ja już chciałabym zobaczyć te papilony. Uuu, czyli bajka numer 4.
4? Tak.
3,5.
Równe 3.
Uuu.
Za mało. Ja jestem akurat ekspertem od wagi, bo ja tutaj wiele razy ją miałem okazję ważyć. Całkiem niedawno.
Mi się wydaje, że ona przytyła po wizycie u mojej mamy. Ja myślę, że 3,7, ja czułam bajkusową energię.
To 3,7 jest możliwe, no jest w jakimś zakresie możliwe, tak. Ale na pewno nie 3,0. 5, numer 5, przedostatni.
Bajka numer 5, to jest przedostatni piesek.
<clears throat> Moment.
Mam pewne podejrzenia.
To mogłaby być bajeczka.
Ona ucieka od wagi, może się kojarzy z weterynarzem.
Ale uciekłaby tu do nas, a tam pewnie uciekła do swojego właściciela. Bajka numer 5 po raz kolejny.
300.
Wciąż za mało.
Naprawdę? A może jakąś wagę mają?
300? Lewą wagę.
Lewą wagę.
Albo bajka jest 3,7, albo była na koniec. Jak miał teraz już podejmować decyzję, to wywaliłbym tego gościa z 4,5.
A skąd wiesz, że gościa? Może to jest bardzo juicy panienka.
Lila? Nie no, Lila nawet nie osiągnęła takiej wagi. To
Bajka numer 6. To już by musiała być nasza bajka.
3,5.
bajka.
O!
No dobra.
Obstawiam, że to może być ona.
Ja nie czuję tam bajkusowej energii.
3,5 albo 3,7 to jest bajka.
Ja czułam przy 3,7.
A może wywalmy tego cieniasa najlżejszego?
Nie no, bajka na pewno będzie miała 4,5. O, jak tu jasno. Dobra, czas na podjęcie decyzji.
Bajka 4,5 do odstrzału. Niestety, to nie jest ona. Bajka 4,5 moim zdaniem to jest za dużo i bajka 2,7 to jest za mało. Te skrajności, jedną z tych skrajności musimy, że tak powiem, wykolegować w zabawie.
Bajka 2,7 to może być siostra Zorzy. Ile ona waży?
Chyba za, nie wiem, z 200 gram?
Tak na...
<laughs> Coś takiego.
Ja chyba 4,5.
Dobra, to wywalmy 4,5, no. I to jest nie do osiągnięcia w ogóle waga tego psa. Nie
Bajka nasza to jest bajka 3,5 albo bajka 3,7.
Tak, bo obstawiam, że bajka 3,5.
Ja obstawiam, że bajka 3,7. Dzięki, mamo. Dobra, to żegnamy bajkę 4,5.
Bye bye!
Kategoria numer 3. Jak dobrze znamy wygląd naszego pieska.
Znamy całkiem dobrze.
To może być łatwa kategoria.
To może być banalna kategoria,
Tutaj może uda nam się wskazać prawdziwą bajkę. Dalej, nie na tym to polega. Musimy wskazać jednego pieska, który jest najmniej podobny do bajki. I to na pewno nie jest Zorza.
która właśnie podgryzała mnie w palec.
Dostaniemy zdjęcie części ciała.
Nosa.
Nosy.
O Jezu, to może być ciężkie. O Jezu. Oj. Szczerze, nie mam pojęcia.
Ten po prawej najbardziej wygląda mi na bajkusa.
Ten?
Tak.
Te dwa mi się wydają, że to nie jest bajka.
Że to nie jest, nie?
Ten jest w ogóle, nie ma nie kształt bajkowy.
A mi się wydaje, że ten, który masz po prawej stronie swojej, też jest, to nie jest bajka na pewno. Nie ma takiego umaszczenia, że wokół nosa ma całe białe, wydaje mi się ogólnie. One wszystkie tak mają poza nią. Czy <laughs> to nie jest ona przypadkiem?
To jest bajka, byś powiedział?
No.
A ja myślę, że to ona też ma białe, tylko to jest po prostu żółte zdjęcie.
Nie, ale nie ma takiego pierścienia białego, wydaje mi się. A bajka ma malutko.
Zorza, pokaż się. Kurde. Dobra, ale myślę, że to na pewno nie jest bajka.
To na pewno nie jest bajka. Pokaż, pokaż.
Za szeroki jest ten nos.
Spójrzmy na ten nos, bo to jest jak linie papilarne u człowieka. To nie jest bajka. Obstawiamy to i nie ma co tutaj więcej się głowić.
Ja bym w ogóle nie odważyła się tutaj obstawiać, tym bardziej jak zobaczyłam nos Lilucha. Kurde, tutaj wywalimy bajkę. Wychodzi nasze, kurde, świadome rodzicielstwo. Eliminacja.
Żegnaj szeroki nosku. Bye bye.
Bye bye.
Kategoria czwarta. Idziemy z nim na spacer na ślepo?
Idziemy z nim na spacer na ślepo. Dokładnie tak. Dostajemy do ręki smycz i po zachowaniu owej smyczy, bo psa nie widzimy, dowiemy się, co się dzieje.
O! Dowiemy się, co się dzieje, tak? <laughs> Dobra, okej, no to let's go.
Zapraszamy bajkę numer 1.
Podaję smycz.
Poproszę psa.
Dobra. O, trochę ciągnie. Jeszcze to jest taka smycz, jak sobie wyobrażałam.
Coś jakieś taki kudłaty trochę.
Weźże! Reksio, Reksio, Reksio. Moja obserwacja jest taka, że pies reaguje na wszystkie imiona.
O! Za słabo ciągnie jak na bajkę. Odpada.
Tak?
<laughs> No jest taki przyjemniacki, nic tu nie szarpie, to nie może być bajka.
Weź jakoś ją zagadaj.
Piecuchu!
O, nie lisz mnie, bo ja nie mogę cię poznać.
Jest to na pewno żywy pies, radosny, bym powiedziała. Nie jest tak, że się, wiesz, położył i leży.
Bajka jest taka, wiesz, że ona pędzi, biega, biega, tutaj by polizała już mnie 4 razy w nogę.
Ale bajka może już być zmęczona.
<laughs> Co ty w bajki wierzysz, czy co?
Poprosimy psa numer 2.
Podejrzany szczek.
O, mega ciągnie. Nie tak, że się wyrywa, tylko stoi jakby A, już nie, już podeszła. Kurczę, to może być bajka. Otrzepała się.
Wow, ciągnięcie jest potężne!
W feelingu?
To może być te 3,7. <laughs> Nie, jest za mało mobilny jak na bajkę. Ciągnie tylko w jedną stronę. Tam, tutaj, ona by ciągnęła w każdą stronę. Nie znasz bajki?
Tak myślisz?
No pewnie. Jak na razie nie było tu bajki, mi się wydaje.
O, ja słyszę zipanie.
Dyszenie brzmiało bardzo podejrzanie.
Bardzo podobnie jak bajka przyjęło dyszenie, nie? Też to zauważyłam.
Tak, luźno.
To jest chyba... O, to było... Jezu, to było tak bajkowe.
Otrzepanie, no nie, to jest ciągnięcie bajkowe jak dla mnie.
To było mega bajkowe.
Ciągnie jak bajkus.
Mega ciągnie, no. <laughs> Już czuję, jak ona na dwóch nogach i robi tak.
I skacze do przodu?
<laughs> To jest nas...
No tak, to... Bo ona w to wkłada najwięcej siły właśnie. Nie, ja obstawiam, że to jest bajka.
Dobra, ale to jak na razie jest najbardziej podobne, no.
Najbardziej podobne do bajki.
Poprosimy psa numer 4. Ja tutaj... O Jezu, ale się rwie. Baja.
O kurde, jakiś zryw! Oh my god. Ale to są takie też zrywy nietypowe dla bajki. To jest takie wstrzymanie i skok, wstrzymanie i skok. To nie jest, tak bajka nie robi.
Ja czułam psa, jak ciągnie i czułam normalnie, jak mnie coś dotyka.
Ale...
Albo są duchy w tym studiu, albo tu są dwa psy.
Słuchaj, może coś masz nie tak z podkopułą. No nie, to może być bajka, ale skłaniałbym się bardziej, że ta poprzednia jest bajką. Mówię, robi takie start-stop. To jest system start-stop, to jest tylko w tych nowszych modelach psów.
Ale który był najmniej bajką?
Był numer 1. Był zbyt spokojny.
Pies numer 3 na pewno zostaje i pies numer 4 na pewno zostaje.
Też zostaje. Ja bym odwalił jedynkę, bo była zbyt spokojna.
Ale ja właśnie bym jedynkę zostawiła, a wyrzuciła dwójkę, dlatego że jeśli bajka jest zmęczona, to bardziej by się zachowywała jak pies numer 1. Że po prostu siadła i siedziała.
A pies numer 2 jak się zachowywał, bo zapomniałem.
No, właśnie też już nie pamiętam. <laughs>
Ja obstawiam, że pies numer 1. Ja głosuję na psa numer 1.
Nie! Numer 2.
Pies numer 1. Pies numer 1.
Pies numer 2.
Pies numer 1.
Pies numer 2.
Pies numer 1.
Do kogo podejdzie Lila, ten pies odpada.
Dobra.
Chodź do pani!
Chodź. Lila, chodź.
Chodź do pani!
Chodź. Chodź.
Do pani przyszła ewidentnie. Czyli żegnamy pieseczka numer 2. Czas na następną kategorię i w niej będziemy wydawać komendy pieskom, które są za tą kotarą przepiękną. Czyli będę mówić na przykład: bajka, zrób siad. I bajka wtedy w jakiś sposób zareaguje. My nie będziemy tego widzieć, ale Kamil nam to opisze. Czy rozpoznamy bajkę po jej zachowaniach? Zaraz się dowiemy. Mamy 3 pieski. Bajka, siad.
Jakbym tak powiedział do zwyczajnej bajki, też by nie zrobiła. Bajka, siad. Podejrzane dyszenie.
Czy bajka?
No podejrzanie, choć nie wiem, czy mogę tym sugerować.
Usiadła czy nie?
Chodź po nagrodę.
Bajka, kto to przyszedł? Kto przyszedł?
Stoi cały czas.
Czekaj, ostateczny test. Kto to jest? Lila, kto to jest?
Ty do Lili mówisz?
No ale Lila może sprowokować.
Bajka, kto to przyszedł? Ale nie robi siad.
A bajka robi coś z tego? No właśnie.
No w sumie nie. To dziękujemy temu pieskowi. Baja, siad. Baja! Idzie w moją stronę. Baja!
Nie.
Bajkus, chodź.
Bajka, chodź! Baja! Baja, siad.
Bardziej odchodzi, jak to mówicie.
To też jest <laughs> prawdopodobne. Chodź.
Chodź, Baja, szybko nagroda!
Chodź po nagrodę.
Szybko po nagrodę, chodź!
Jest jakby totalnie w innym kierunku niż wy.
Po nagrodę by zareagowała, moim zdaniem.
To będzie mega trudne.
No dobra, dziękujemy.
Dziękujemy. To jest trzeci i ostatni pies. Musimy wyciągnąć jakąkolwiek informację. Na co by zareagowała Bajka? Bajka, nagroda!
Chodź po nagrodę.
Chodź po nagrodę!
Obraca tylko głowę, ale ogólnie jest jakby do was plecami.
Chodź, Bajeczko, szybko!
Zły pies zadziałał.
Baja! No ty kochanie, chodź tutaj szybciutko do pani.
Lila, kto to jest?
I szybko zobacz, kto przyszedł.
I sprawdza. Nawet bajki tak by nie sprawdzała, wydaje mi się, długo. To jest otra.
To była Baja? Ale do jakąkolwiek dostaniemy informację, to jest ważne w tej kategorii.
Lila jest nieprzekonana.
To jest bajka?
Trochę trzepie ogonem, ale na bajkę by nie trzepała tak ogonem.
To jest bajka?
No dobra, to wszystko wiemy. Odwracamy się?
Tak. Mało informacji. Jakbyś miał powiedzieć, który to była bajka, to pierwszy, drugi czy trzeci.
Pierwszy albo drugi.
W trzecim w sumie Lila nam dużo powiedziała.
Drugi uciekał, więc to mógł być on. Uciekający pies, brzmi jak bajka. No to ja bym wywalił trójkę.
To jest pewniak. Jeśli Lilka zaczęła na kogoś warczeć i szczekać, bajka by się dołączyła po sekundzie.
Tak, trójkę wywalamy. Decyzja?
Decyzja.
Szufla mordeczko.
Żegnamy numer 3. Finał, moi drodzy. Ultimate Challenge Final. Test dotyku. Rozpoznaj po części ciała. Ty dostajesz jednego psa, ja drugiego. Musimy zdecydować, który jest bajką.
I wygrywam ja?
Tylko dzięki komunikacji. Ty nie dostajesz mojego psa, ja nie dostaję twojego psa. Przekonajmy się. Miejmy nadzieję, Maciejos, że jest bajka. My się zaraz będziemy kłócić, a się okaże, że bajeczki w ogóle tu nie ma.
Coś dostaję. Co sprawdzam?
Okej. To, co mam ja, to raczej nie jest bajka.
Spokojne, bardzo spokojne.
Nie, raczej nie jest bajka.
No bo to moje już się próbowało wyrywać. Czy dyszy? Oczywiście, że dyszy. Dobra, nie, no to jest banalne przecież.
Bo mój piesek ma długie łapeczki.
Bajkus?
Jeśli chodzi o wagę.
Śmierdzi z gęby i tak, że to jest 100% że to jest bajkus.
Mój pieseczek ma długie łapeczki. Wagowo jest w sumie troszkę podobny, ale jest chyba większy.
To się próbuje wyrywać, dyszy, jedzie jej z gęby.
<laughs> Mój piesek ma ładną sierść, taką, o, ma odstające papilońskie uszy, jeśli chodzi o ogonek.
Tragedia.
Nie, no to jest ładny piesek.
Nie no, człowieku, to tak harczy, że to jest na pewno to. Takie coś słyszę przez cały czas.
No dobra, ale myślisz, że to jest bajka?
No jest taka wyjątkowo miękka jak na bajkę, ale to chyba efekt tego, że była rzeczywiście wcześniej wykąpana przed tym odcinkiem.
U groomera była. Ma duże łapki. Ogólnie jest chyba ten piesek większy niż bajeczka.
Powiem tak, to co trzymam w rękach mi się już w pierwszej sekundzie, kiedy ją tylko dostałem, próbował wyrwać w dokładnie taki sam sposób, jak robi to bajka. O i właśnie znowu to robi w dokładnie taki sam sposób, jak robi to bajka.
No dobra. <laughs> No dobra, to ja puszczam tego pieska.
Bajkus?
Daj buziaka.
3, 2, 1.
Bajku, to jesteś ty! Cudzie, a posmaczka poleciała. Chodź tu szybko! Chodź, Baja! Chodź tu, rozpoznaliśmy cię, kochanie! Chyba że to nie jest bajka.
Tego zapachu z gęby nie da się zapomnieć.
To jest bajka? To jest bajeczko! Udało nam się!
Nie było to jednak jakoś tak bardzo trudne, jak się okazało na końcu.
Który nos był bajki?
No widzisz, ona nie ma w ogóle prawie białego. Zobacz na jej nos.
Także naszą małą rodzinką dziękujemy Wam za oglądanie tego odcinka. Jednak coś znamy te nasze pieski.
Następny odcinek, czy rozpoznamy naszego lemura?
To by było ciężkie.
Jeżeli zostawicie 2 miliony lajków, to robimy to.
Dzięki Ci, Bajku, Spiona. Wam również dziękujemy za oglądanie tego odcinka.
Piona.
Do zobaczenia. Nara!